Był źródłem niezliczonych anegdot, sam bawił się tymi historiami, jednak w wielu książkach, które przygotowywały kobiety nagrywające z nim rozmowy, spod warstwy dystansu do siebie i humoru przebijała ważna prawda, bo brał Boga na serio. Bohater Książek z duszą odszedł 15 lat temu, dziś jest kandydatem na ołtarze. Ojciec Joachim Badeni, mistrz życia i mistrz śmierci. Właśnie ukazała się książka ojca Joachima Badeniego, Amen, o rzeczach ostatecznych. W studiu witam Lilianę Surmę, polonistkę, specjalistkę od edukacji medialnej z wydawnictwa Rafael, które po 18 latach przypomina tę ważną pozycję. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
Pozwoli pani, że posłużę się takim rezime biograficznym dla tych, którzy być może pierwszy raz słyszą to nazwisko. Był podobno potomkiem rycerza spod Grunwaldu, spowinowacony z rodem Habsburgów, czerpał z życia pełnymi garściami, hrabia, dodajmy, z bajecznie bogatego rodu, mistrz foxtrota, żołnierz, rycerz Matki Bożej, dominikanin. Jego życie doczekało się książki, przypomnijmy, Nie bój się żyć, biografia ojca Joachima Badeniego Judyty Syrek. Moim zdaniem zasługuje także na film fabularny ze zwrotami jak w filmie akcji. Ojciec Badeni, zacznijmy od bardzo ważnego pytania dla państwa i mojego gościa. To dla pani ważne osobiście nazwisko?
Tak, to ważne dla mnie nazwisko i bardzo się cieszę, że teraz jakby wydawnictwo wywołało mnie do odpowiedzi trochę wznowieniem tej książki, bo rzeczywiście ja poznałam ojca Badeniego, byłam świeżo upieczoną studentką, zaczynałam współpracę z wydawnictwem Rafael. To było dokładnie na przełomie lat 2007-2008, więc tak właściwie 3 lata przed jego śmiercią. To, co dobrze, bardzo dobrze <laughs> pamiętam, to moje zaskoczenie, że ojciec Badeni miał więcej witalności niż ja wtedy. <laughs> To przyznam szczerze, że to było bardzo, to było naprawdę doświadczenie, które do dzisiaj, że tak powiem, bardzo namacalnie w sobie mam. Spotkałam go dosłownie kilkukrotnie i jest też dla mnie takim dowodem na to, jak wiele człowiek, który nawet w takim wymiarze czasowym istnieje w naszym życiu epizodycznie, ale nadaje taki ton. Ja pamiętam, to jest parafraza tych słów, bo ja nie pamiętam dokładnie cytatu, który on jakby do mnie powiedział, bo rozmawialiśmy tam mimochodem gdzieś podczas targów książki w Krakowie. Czasem go o coś tam pytałam, czasem się radziłam takiej bieżączki. I pamiętam, on raz powiedział do mnie coś takiego, ja to teraz parafrazuję, żeby tam się gdzieś na mnie, jak sądzę, w niebie nie zdenerwował, że go źle zacytowałam, ale pamiętaj dziecko, człowiek wierzący musi pamiętać o tym, że składa się z ciemności i światła, ale zawsze musi robić wszystko, żeby tego światła było więcej. Więc musisz mieć 51% światła, pilnuj tego 1%.
Przez te wszystkie lata, no bo to moje życie z biegiem lat się zmieniało, tak, jestem mamą, pracuję, już nie studiuję, staram się uczyć, staram się też jakby uczyć tego świata, który bardzo w życiu każdego z nas się zmienia, bo przychodzą, odchodzą nowi ludzie, zmarł mój tata gdzieś po drodze, więc mierzyłam się też z takim tematem bliskiej śmierci. Zawsze się staram właśnie tą radę jego stosować w praktyce i powiem szczerze, ona wielokrotnie bardzo mocno praktycznie mi pomogła. Więc ten ojciec Badeni, mimo tego, że tak jak mówię, czasowo był epizodycznie, bo pewnie gdybym tak liczyła czas, to być może kilka godzin razem spędziliśmy, ma miejsce w moim sercu i ma miejsce w moim życiu. Myślę też, że w życiu moich bliskich, bo ja też opowiadam swoim dzieciom o nim, właśnie tak anegdotycznie, że pamiętam, że człowiek z laską, łysy w okularach, który mówił, że jego czasem największą radością jest to, że słabo widzi i słyszy, miał więcej życia niż nie jeden dzisiaj nastolatek. Także no, taka to jest właśnie moja historia osobistej znajomości z nim.
Mamy do czynienia z takimi osobami, a nieraz nie zdajemy sobie sprawy, jaki wielki dar dostajemy, prawda?
Tak. Dostajemy.
Amen o rzeczach ostatecznych. Amen to jest państwa tytuł, bo to jest tak, po 18 latach wznawiacie książkę właśnie Rozmów z Badenim. Wspomniałam o tych kobietach, bo to bardzo zabawne. Badeni nigdy nie chciał i nie myślał, że będzie pisać książki, a tak naprawdę jest autorem kilkunastu książek, no właśnie podyktowanych.
Podyktowanych.
To jest też ciekawa historia w jego życiorysie. Kiedyś powiedział, że to był pewien impuls duchowy, że on musiał to zrobić. Ich autorką jest Alina Petrowa-Wasilewicz.
To chyba ojciec Kłoczowski był takim, z tego co ja wiem, jakby od pani Aliny, takim inicjatorem do tego, żeby jakby powstało, bo ta książka, o której pani wspomniała na początku, nosiła tytuł Śmierć każdemu polecam.
Też genialne, a propos różnych bonmotów.
Tak, to prawda. Zresztą w tej książce też tutaj możecie państwo przeczytać, jak ojciec Badeni poleca na przykład zawał serca, który sam przeszedł. Wiem, że taki artykuł pod takim tytułem ukazał się w Gazecie Krakowskiej, po tym jak on rzeczywiście został z tego zawału serca odratowany.
I tam zobaczył tą drugą rzeczywistość trochę.
Tą drugą rzeczywistość, która była kusząca dla niego, <laughs> o czym on też pisze.
I był trochę zły, że już
Był trochę tak, był trochę zły, ale też mówił, że no być może Pan Bóg go, że tak powiem, jeszcze zachował na tym świecie, choćby żeby podyktował te książki, co rzeczywiście jakby się ziściło. I dzięki temu no, mamy też te ślady takie namacalne w postaci książek. Natomiast rzeczywiście ojciec Kłoczowski, który był takim swoistym też można powiedzieć cenzorem ojca Badeniego, który nie chciał odpłynąć <laughs> w herezję, jakby chciał, żeby ta wizja śmierci została uzupełniona, nie? Bo o tym ojciec Badeni właśnie bardzo wyraźnie mówi, że człowiek, zwłaszcza człowiek wierzący, bo mówi też o tym, że niebo jest dla ateistów, także no, książka jest absolutnie nie tylko dla wierzących, absolutnie, to mówił, że człowiek wierzący to jest człowiek, który trzyma się życia.
dla wszystkich.
To jest to, co ja też jakby analogicznie przenoszę na ten jego 1% światłości, tak?
Bo życie kojarzy nam się z witalnością, z czymś pozytywnym, prawda? Śmierć a priori mamy takie odczucia, że ona łączy się z czymś negatywnym, z cierpieniem, z tym, czego nie chcemy. No i chcemy też, odpychamy od siebie te myśli. Wydaje mi się, że to...
No, bo tak bywa, nie oszukujmy się.
Bo tak bywa. Oczywiście zresztą ojciec też, Badeni o tym tak, ja to co bardzo u niego lubiłam, to że on w tej rzeczywistości nie czarował. On był, nie lukrował, tak, on wprost mówił, to jest biologiczny strach i my mamy do niego prawo i tak dalej.
Nie lukrował też, nie? Nie.
Pytanie jakby, gdzie znajdziemy ten balans i gdzie będziemy szukać tego oparcia. No ojciec Badeni, to co właśnie też, co ja bym chciała też, żeby tutaj wybrzmiało, to był dla mnie zaskakujący pod jednym względem człowiek, że on był człowiekiem mającym pewność obecności Boga. I ja, tak, to jest wielki dar.
To wielki dar.
Uważam siebie za osobę wierzącą, chociaż taką, <laughs> która no oczywiście ma swoje wzloty i upadki w tej wierze, bo wiara jest po prostu trudna. Zaufanie w ogóle do ludzi jest trudne, a co dopiero do Boga, który czasem naprawdę wydaje nam się abstrakcyjny. To też warto też o tym mówić, bo wtedy jest ta przestrzeń. Właśnie ojciec Badeni to miał, że jest ta przestrzeń do tego, żeby szukać właśnie tego dobra, tego pierwiastka Bożego w drugim człowieku. I wydaje mi się, że on właśnie przez tą pewność pomagał ludziom choćby szukać. Bo ja wielokrotnie właśnie na targach książki, no mówię, no byłam młodą osobą, która z wiekiem też tak jest, że człowiek szuka większego oparcia, szuka spokoju, właśnie nawet kontemplacji i tak dalej. Jak się jest młodym, to w sumie taki rozkrzyczany świat, zmieniający się i tak dalej jest bardzo atrakcyjny, nie? A on właśnie przez tą taką swoją pewność, przez pewną taką nonszalancję też wyrażania tego, która myślę, że wynikała też z tego pewności, bo on mówił o rzeczach takich naturalnych, był niezwykle budujący. Jeszcze wracając do pani pytania, wydaje mi się, że właśnie ta książka, ten amen o rzeczach ostatecznych, chodziło tutaj o właśnie zbudowanie tego takiego balansu między życiem a śmiercią, żeby czytelnik właśnie mógł jakby dotrzeć, że sednem tych rzeczy ostatecznych jest ostatecznie właśnie życie, w które ojciec Badeni wierzył.
No ale to myślę, że warto, żeby się to pojawiło, no bo to minęły, to są blisko 2 dekady.
<laughs> Dekady, tak.
Świat nam się bardzo zmienił. I tak jak bardzo pięknie pisze Alina Petrowa-Wasilewicz, że te książki, czy one są dalej aktualne, czy może jak u Carlosa Ruiza Zafona spoczęły na cmentarzu zapomnianych książek.
No muszę pani powiedzieć, że rozmawiałam z panią Aliną. Nie znamy się jakoś bardzo dobrze. Kilka razy tam współpracowałyśmy przy zupełnie innych okazjach, bo ona była wieloletnią dziennikarką Katolickiej Agencji Informacyjnej, ale ja do niej zadzwoniłam. Powiem szczerze, bardzo odżył we mnie ten ojciec Badeni i mówię, pani Alino, muszę pani powiedzieć, że myśmy się chyba zestarzała, ojciec Badeni się zaktualizował. No więc śmiałyśmy się tutaj rzeczywiście obie, ale uznałyśmy, ona też bardzo ładnie o tym pisze we wstępie. Myślę, że to jest też bardzo cenne, dlatego że jest to wywiad bez dwóch zdań, dlatego szybko się i dobrze go czyta. Ojciec Badeni też ma w sobie taką, myślę, że na pewno pani zna wielu autorów tego typu, że czytamy książkę, więc mamy tą lekturę taką zwizualizowaną, ale ja mam wrażenie, jakbym go słuchała, że on ma w sobie tą taką umiejętność, nie wiem, czy przez umiejętność formułowania tych, czy przez treść, trudno jest mi to nawet jakby rozróżnić.
Taką lapidarność, celność, tak.
Taką lapidarność, taką celność, właśnie mówię, taką pewność.
Nieprzegadalność.
Nie ma pani takiej, to jest troszkę tak, jakby miała pani pytanie zamknięte i ma pani do wyboru tak i nie, a on jakby je rozwija krótko, ale no mówię, to jest pewna odpowiedź, to jest jakby ekspert w swojej dziedzinie, <laughs> prawda?
Tak, to prawda.
Więc na czym polega aktualność tej książki? O tym pisze pani Alina we wstępie. Na tym, że w świecie, który bardzo się zmienia i myślę, że my jesteśmy tym dzisiaj zmęczeni, ja to widzę nawet po swojej nastoletniej córce, my szukamy rzeczy, które są niezmienne. Myślę, że każdy człowiek, niezależnie od wieku, szuka takiej rzeczy, na której może się oprzeć. Najlepiej, jeśli możemy mieć rzeczywiście zaufanie w drugim człowieku, w rodzinie, w pracy i tak dalej. Szukamy takich konstansów, tak, jakiejś kotwicy.
Kotwicy pewnej.
Ta wiara, ta pewność ojca Badeniego, która przebija z tej książki, ona naprawdę w wielu aspektach może być takim impulsem w sercu, właśnie do odnalezienia jakiejś pewności, do odnalezienia, do docenienia pewnych rzeczy w życiu, do otwarcia czasem oczu, do zatrzymania się, prawda, tego, co nam dzisiaj trudno przychodzi de facto.
Za jedno ze źródeł kontaktu z Bogiem Badeni uważał szukanie światła u innych ludzi. Rozglądnęli wokół siebie, żebyśmy bardziej tak personalnie patrzyli na ten świat, w którym jesteśmy, który jest bardzo w tej chwili zatomizowany. Jeżeli przejedzie się pani tramwajem albo jakimkolwiek środkiem komunikacji, to właściwie, albo nawet, nie wiem, w restauracji, w kawiarni, bardzo często jest taki widok, że my nie patrzymy już sobie w oczy, tylko patrzymy na szklane ekraniki.
Tak.
I to jest bardzo mocna rzecz. Badeni mówi, szukaj w oczach drugiego.
Drugiego człowieka, tak, tak. To jest bardzo ważne przesłanie. Ono dla mnie w ogóle, jako osoby wierzącej, ja się staram to odnajdywać, jest bardzo biblijne tak de facto, bo przecież o tym mówił Pan Jezus, tak, że jestem obecny w drugim człowieku. I ja pani powiem, nie wiem, czy to się da przeskoczyć, czy to też nie jest tak, że jakby przywilejem wieku i posuwania się w latach jest właśnie umiejętność, no bo wtedy coraz częściej człowiek patrzy wstecz, no bo ma tą przeszłość. Chociaż ja właśnie też polecałabym tutaj patrzenie właśnie oczami ojca Badeniego. Nie na zasadzie rozpamiętywania i tak dalej, tylko bycia...
On wręcz przecina się, odcina od tego.
Tak, ale też mówi o tym, że nie na zasadzie sentymentalizmu on o tym tak mówi, tylko na zasadzie takiego rozsądnego spojrzenia. Zmierzam do tego, że właśnie ja z perspektywy czasu bardzo doceniam ludzi. Myślę, że na przykład nie byłabym tym, kim jestem, gdyby nie to, gdyby nie ci ludzie, którzy przytrafiają mi się na swojej drodze i tak się też staram na ludzi patrzeć. Powiem szczerze, z niepokojem, z takim smutkiem właśnie patrzę na tą rzeczywistość, która się tak mocno polaryzuje, bo ja naprawdę nie uważam, żebym nie mogła rozmawiać z kimś, kto, nie wiem, ma inne poglądy polityczne, kto jest niewierzący. Jakby dlaczego miałabym to robić? Każdy z nas naprawdę jest tak nieodkrytą kopalnią wielu rzeczy i tak w danym momencie czasem nie zdajemy sobie sprawy, jak przysłowiowy ojciec Badeni, o którym tutaj rozmawiamy. Ja naprawdę wtedy, mając te 20 kilka lat, nie miałam świadomości, że będę teraz siedzieć tutaj u pani i że w ogóle te słowa, które wtedy dla mnie oczywiście były mocne i były mądre i tak dalej, ale że one wielokrotnie będą miały praktyczne zastosowanie w moim życiu, kiedy na przykład było mi ciężko, kiedy wydawało mi się, że coś się w moim życiu kończy, to właśnie gdzieś ten promyk nadziei, który no po prostu fizycznie, że tak powiem, przemówił przez ojca Badeniego, jest we mnie obecny. Ja powiem szczerze, ja dzisiaj bardzo właśnie uczę się takiego spojrzenia na drugiego człowieka i bardzo ludzi doceniam. Bardzo bym też chciała właśnie, żebyśmy to przekazywali młodym właśnie i tak jak to widzę na swoich dzieciach, właśnie w tym, żeby nie mówić im o tym, tylko żeby rzeczywiście tak z nimi funkcjonować.
Takie spojrzenie na rzeczywistość, które pani ma, to dzięki tej wskazówce ojca Badeniego, która tak rezonuje w pani mocno, takich różnych wskazówek w tej książce Amen, o rzeczach ostatecznych jest naprawdę wiele. Ale to jest fakt, że rzeczywiście trzeba być pewnym wieku. I właśnie ojcem Badenim zajmował się jego współbrat, ojciec Paweł Pawlikowski, który też napisał bardzo taką piękną książkę o duchowości ojca Badeniego. I taki cytat. Jak się ojciec czuje? I Badeni mu wtedy powiedział tak: świetnie, świetnie, nie widzę, nie słyszę, pełna kontemplacja. To jest taka złota myśl, uśmiechamy się, ale coś jest na rzeczy, że nieraz rzeczywiście tak nas ten świat współczesny gniecie, przygniata, jesteśmy przebodźcowani, że może faktycznie warto by zamknąć oczy, warto by czegoś nie słuchać, żeby posłuchać tego, co jest w nas.
Tak, no właśnie ojciec Badeni miał ten wgląd w siebie. Proszę zwrócić uwagę, dzisiaj tak dużo się mówi na przykład o, nie wiem, praktykowaniu wdzięczności. No ojciec Badeni już lata temu to odkrył, no bo mówię, no potrafił dziękować, no chwała Bogu, że nie widzę i nie słyszę, mszę nawet odprawiam w koncelebrze, bo nie widzę, tak? <laughs> Więc kontempluję, jakby jest to zaskakująca postać, która właśnie, mówię, była taką zintegrowaną całością siebie, bardzo świadomą, bardzo pewną siebie i dlatego ja naprawdę wierzę, myślę, że właśnie to, co pani też odkryła, warto go przeczytać, bo nawet jeśli jeden z jego, ja myślę, że tutaj jest naprawdę kilkaset pewnie zdań, które pretendują do miany bycia aforyzmów samych w sobie po prostu, bo ja sobie sama wypisałam chyba ze 3 strony A4 krótkich zdań, które absolutnie po prostu są tak gęste w swoim znaczeniu i które warto gdzieś tam w sobie nosić. Tak, właśnie ojciec Badeni miał wgląd w siebie i miał tą pewność samego siebie. On wiedział, czego chce, on wiedział, co jest jego marzeniem, wiedział, że nie ogląda się właśnie w przeszłość sentymentalnie. On właśnie wiedział, miał taką pewność w sobie. Mówię, to ciężko jest mi właśnie, najtrudniej jest, żeby słowa oddały to, co głowa pomyśli, nie? Ale mam nadzieję, że państwo też jakby rozumiecie, co mam na myśli, że był człowiekiem pewnym siebie, jakby on siebie odnalazł. To jest to, do czego nas zachęca świat, bo wielokrotnie to słyszymy od coachów, od psychologów. On właśnie miał tą jakąś taką, nie wiem, czy to był dar, czy to była rzecz taka wypracowana. Myślę, że i to, i to.
Wszystko razem.
Myślę, że to i to.
I to, i to, tak.
Zresztą tak pięknie też w książce mówi, nie wiem, czy pani do tego doszła, mnie to bardzo wzruszyło, bo nie byłam tego świadoma, że ma dar uspokajania ludzi, a sam nie umiem się uspokoić, nie?
Tak.
Więc no właśnie pytanie, czy to też nie był ten koszt tego, że on umiał też siebie dawać, bo rzeczywiście na przykład jak ja, to co pamiętam też, jak ja z nim rozmawiałam, to były czasem krótkie rozmowy w gwarze, no bo podczas targów książki, to zresztą w ogóle jakichkolwiek targów, to można sobie to zwizualizować. Ludzie przechodzą, jest głośno, On, tak jak mówię, no nie, sam po tym mówi, nie dosłyszał, ale on, ja miałam takie poczucie, że on jest skupiony nawet na tym jednym zdaniu ze mną, że on rzeczywiście ze mną rozmawia, patrzy na mnie, że wie, o czym ja mówię, wie, o co ja go pytam, a pewnie takich ludzi jak ja to pewnie, no widziałam, były kolejki do niego po prostu <laughs> się ustawiały, więc, a on był skupiony na każdym.
Porusza w swojej książce, w rozmowie właśnie z Aliną Petrową-Wasilewicz, to, co jest ważne, to od czego współczesny świat w jakiś sposób ucieka, czyli rzeczy ostateczne, śmierć. Śmierć i podatki są pewne, to wiemy. Choć się zastanawiam, czy ta narracja jednak trochę się dzisiaj już nie przesunęła w inną stronę, bo wojna, bo napięcie, więc gdzieś ta śmierć stała się bardzo bliska. To znaczy, ciągle myślimy, że to jest, ten koniec jest nie nasz jeszcze, ale on może być w każdej chwili. I Badeni pokazuje się jako mistrz życia, ale też mistrz śmierci, to znaczy jako pewna rzeczywistość, na którą możemy się przygotować. Czyli on proponuje trochę w tej książce, w tej rozmowie takie ars moriendi, tylko zupełnie inne niż tam w wiekach średnich, prawda, danse macabre i tak dalej. To nie o to chodzi, tylko jakiś taki spokój i pewność i namawia też osoby, to oczywiście nie pada, ale osoby, które jakby są poza Kościołem, osoby niewierzące do tego, w tej chwili refleksji, zastanów się. Nie uciekniesz od tego. Więc może warto zadać sobie pytanie o kontekst, nie? O to, gdzie jesteśmy.
No bez wątpienia to jest u niego obecne. Bez wątpienia ta śmierć u Badeniego, w jego pojmowaniu, ona jest odarta z lęku. On zresztą w ogóle o tym mówi, o takiej filozofii w ogóle komunikowania się z ludźmi. Ja bym to przełożyła w ogóle na wiele aspektów, nawet na to, że on był przecież przedstawicielem Kościoła, żeby właśnie nie straszyć. Strach jest destrukcyjny, lęk jest destrukcyjny. I tak sobie myślę, że już abstrahując od tej strefy duchowej, jaka w tym jest wielka mądrość. Tylko jeśli rzeczywiście będziemy umieli jakby zapanować na tyle, na ile się po ludzku da nad naszym lękiem, no tak jak pani mówi o wojnie, myślę, że ten lęk nas dotyczy. I myślę, że dotyczy każdego, nawet jeśli dobrze się maskuje, bo to jest no właśnie ten biologiczny lęk przed śmiercią, przed cierpieniem, przed czymś, czego nie znamy zupełnie, bo wszyscy wiemy, że wojna jest... Absolutnie nie da się ubrać w karby czegoś, co da się włożyć w kwadrat i nazwać, że będzie tak czy inaczej wyglądało. Podobno jest z naszą śmiercią, my sobie tego nie wymyślimy. Natomiast Badeni odziera z lęku, daje właśnie te swoje recepty na, one są bez dwóch zdań oczywiście oparte głównie na tym chrześcijańskim takim rozumieniu śmierci, życia w ogóle, czyli one są mocno zakorzenione w Bogu, dlatego że po prostu Badeni bez dwóch zdań, no mówię, to jest człowiek, który ma dla mnie, w mojej ocenie, no pełną taką pewność, że Bóg jest po prostu przy nim.
Przejście, tak.
To właściwie to on ma tutaj jakby niezachwianą wiarę w to, prawda? Natomiast on odziera z lęku, a moim zdaniem jakby refleksja daje przestrzeń do tego, żeby ten lęk przynajmniej czasowo oswajać. A jak uciekamy od wszystkiego, to prędzej czy później staniemy przed ścianą. To dotyczy nawet naszych zwyczajnych, prostych decyzji, prawda, takich codziennych. Jeśli będziemy od nich uciekać, nie wiem, prokrastynować, udawać, że ich nie ma, to prędzej czy później one wrócą ze zdwojoną siłą. Więc ta refleksja u Badeniego, ona jest bardzo zasadnie tutaj nam, że tak powiem, zaaplikowana, zaordynowana.
Można się zbawić ze strachu albo zachwytu. Proszę Państwa, to nie Badeni, ale bardzo mądra autorka tej rozmowy, czyli Anina Petrowa-Wasilewicz, no, która przed 18 laty z nim rozmawiała. I na koniec, jeżeli pani pozwoli, puenta samego mędrca, jak pisze o nim Wasilewicz z klasztoru przy ulicy Stolarskiej w Krakowie. Fragment mojej rozmowy, którą nagrałam naprawdę, no, policzyłam, dokładnie pół roku przed jego śmiercią.
Myślę, że ale czuję się blisko wieczności. No i jest bardzo blisko Bóg wtedy, ponieważ mam cały dzień wolny, nic nie robię, nie mogę pisać, nie czytać. Człowiek w moim wieku powinien się wyłącznie zająć tajemnicą Boga. Ja to właśnie robię. To kosztuje dużo takich cierpień, oczyszczeń, ale to jest bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Nie wiem, że nie może ciekawszej. Jak siedzi w tajemnicy Boga. Cela całkiem wygodna, bez żadnego oczywiście tam luksusu, ale wszystko mam, co potrzeba. Wiem, że jestem synem Boga. Nawet bardziej to intensywnie odczuwam niż to, że jestem synem mego Ojca Ziemskiego.
Życie, a właściwie umieranie potwierdziło, pisze Anina Petrowa-Wasilewicz w zupełnie innym tekście, że nie był tutaj gołosłowny. Jestem pewna, że gdyby nie złamał biodra, dożyłby 100 lat. Stało się inaczej. Dziedzic Republiki Badeńskiej umierał w ubóstwie. Podobno w celi miał tylko zbiór kazań mistrza Eckharta, trylogię Tolkiena i portret ukochanej matki. Dziękuję za tę rozmowę, za przyjście do studia i za książkę, ten dwupak, tak? Bo to jest w jednym, ale to są rzeczywiście, moim zdaniem, są chyba najlepsze książki, najlepsze rozmowy z Badenim. Ich potem było oczywiście jeszcze wielokrotnie z różnymi autorkami, dodajmy, bo tutaj kobieta, boska tajemnica, o też cytat się pojawił.
Autorkami.
Ta książka, właśnie rozmowa z Badenim po 18 latach nie zwietrzała. Warto do niej sięgnąć. Wydawnictwo Rafael kilka egzemplarzy tej książki Państwu podaruje. A dziś już książki z duszą, no wiadomo, muszą się skończyć. Przypomnę, że gościłam Liliannę Surmę, polonistkę, specjalistkę od edukacji medialnej z wydawnictwa Rafaela, osobę zafascynowaną Badenim, co Państwo słyszeli. Myślę, że takich osób w Krakowie, w Polsce jest całkiem sporo. Książki z duszą. Życzę Państwu dobrej nocy. Anna Łoś.